Przed wyjazdem na wakacje nie lubię czytać w poradnikach, podręcznikach, w internecie, na forach o tym, jak się zachowywać, co można spotkać na miejscu. Wolę sprawdzić wszystko sama. Nawet jeśli później, nie wiem, <laughs> nawet jeśli później zrywam jakiś owoc z drzewa, nie mam pojęcia, co to jest, chociaż zakładam, że pewnie łatwo byłoby to znaleźć w internecie. I próbuję smakować, dotykać, czuć całą okolicę, odczuwać i w ten sposób poznawać świat, nie na podstawie cudzych opinii, cudzych relacji. Zwłaszcza, że są mylne. Na przykład informacje <laughs> o tym, że nie wolno się opalać topless. Kto to narzucił? Bo tutaj mają na to wywalone, jeśli chodzi o lokalnych ludzi. Natomiast przyjezdni, no jeśli danej osobie to nie przeszkadza, czemu ma się trzymać przyjezdnymi? Najważniejsze jest tylko to, żeby uszanować cudzą kulturę i potrafić się w nią wpasować. Na przykład na terenie hotelu możesz robić co chcesz, jesteś tu turystą, czy na plaży. Kiedy idziesz do wioski, lepiej uszanować to, nie wchodzić im z buta. My wściekamy się na Arabów, że przyjeżdżają do Europy i nie próbują się dostosować, tylko wyjeżdżają z buta ze swoją kulturą, a my co robimy? Jak bydło się zachowujemy na wakacjach. Jeśli tutaj jest dobrze widziane, że kobieta jest zakryta, na terenie hotelu nikt się nie czepia i nie każe się dopasowywać. Natomiast jeśli wychodzimy, też nikt się nie czepia. Ale dlaczego? Dlaczego nie być z nimi? Dlaczego nie poczuć tego, jak się żyje tutaj? W ten sposób odkryć życie pełniej. A to się zwraca, bo potem ci miejscowi zaczynają też doceniać i życie zaczyna wyglądać inaczej, zaczynają cię wdrażać i zaczynasz żyć jak oni. Możesz zacząć żyć jak oni.